Witam serdecznie wszystkich Państwa po świętach. Chciałam pokazać Wam, żeby schudnąć to, co zjadło się we święta, ciasteczka, torty, najwięcej kalorii ma alkohol, piwo, czy tam po prostu inne jeszcze produkty, dlatego też robi się taką y, surówkę, robię jej więcej. Robię jej więcej po to, żeby była na trzy dni, a y, później kładę ją do lodówki i zatykam ją folią. Y, ładnie zamykam, żeby nie dochodziło powietrze. No i w, i w każdy dzień przez trzy dni ubiorę sobie trzy razy w jednym dniu tej surówki do jakiegoś tam po prostu dania. I, i po prostu traci się to, co się zjadło. Chciałam powiedzieć, z czego ta surówka jest. Musi być czerwona cebula, tak. Czerwona cebula. Musi być dużo pietruszki, dużo. Ja mam z ogrodu swojego, mam jej troszeczkę mniej, yy, posiekaną. Yy, po prostu kapusta pekińska, pomidor, ale bez skórki, czyli sparzony, papryka, papryka żółta, papryka żółta, papryka czerwona, kapustę kiszoną mam, to jest ze surówką, marchewką ogólnie. Yy, jeszcze dodałam surowej marchewki. Yy, proszę zobaczyć, tu jest surowa marchewka. Jeszcze sałata lodowa. Yy, jest tutaj rzodkiewka. Yy, po prostu jest tutaj por, żeby to było wszystko smaczne i dobre. Co tu jeszcze mamy? Mamy tu jeszcze dwa jabłka. Po prostu one są renety, żeby były kwaśniejsze, to są pyszniejsze po prostu i mają więcej tej witaminy C. I wzięłam to do większego pojemnika, bo chcę to wszystko wymieszać razem tak, żeby mi się po prostu nie, nie wysypywało z tej miseczki, którą tam posiadam. Później można sobie przełożyć do rondla, miseczki, do czegokolwiek yy, takiego, żeby ofoliować. Yy, no proszę bardzo, mieszamy, wymieszamy tę sałatę. I nie dodajemy żadnych, Boże broń, olejów, ani po prostu cukru, ponieważ cukier dla niektórych to jest niedobry. Niektórzy mają zawyżony cholesterol i tak dalej, więc nie polecam tego cukru, a taka sałata, surówka, którą zrobimy do każdego dania, ona może być zawsze robiona, nie tylko po świętach, ale ta akurat, te produkty dają to, że te kalorie się traci. I proszę Państwa, produkty na to składają się takie: marchewka, y, pomarańcz, y, proszę bardzo, y, y, sałata lodowa, jabłko, kapusta pekińska tak wygląda, jakby kto nie wiedział. Jakby ktoś z młodych ludzi uczył się dopiero, to o, proszę zobaczyć, tak wygląda w sklepie, ona coś inaczej. I mandarynki, musi ich być tyle. Oczywiście, że dodajemy imbiru, bardzo dużo imbiru.
I tym wszystkim skrapiamy, żeby było jak najwięcej soku, jak najwięcej soku, jak najwięcej. Po prostu dajemy też cytrynę po to, żeby ta sałata nie robiła się, żeby była kwaśniejsza, żeby się nie robiła ta sałata ciemna, żeby była zawsze świeża, yy, pachnąca. I, i co jeszcze jest ważne? Niektórzy dają cukier, dają jakieś różne po prostu kupione już gotowe ze sklepu, z olejem, mieszane z koperkiem, można też doszatkować na żywo, ale jeżeli dajemy mandarynkę plus cytrynę, to ona daje taki smak. Jeszcze dodajemy pomarańcza. Ten pomarańcz jest akurat ze święcenia, on ma dużo tego soku, taki. I jeszcze dodajemy pomarańcza. I jak to wszystko wymieszamy elegancko kilkanaście razy, to to ma taki smak, tak jest pyszne, że, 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 że lepsze jest jak mięso. Nikt by od tego po prostu nie chciał odejść, tylko zawsze by chciał jeść taką suróweczkę. Dlatego polecam moją suróweczkę, jest najpyszniejsza na świecie, najzdrowsza i traci się kalorie, nie ma cholesterolu. Bo chciałam wam powiedzieć, że niedawno robiłam wyniki i dziękuję Panu Bogu, wszystkie mam dobre. Nie mam żadnych cholesterolów, mam w stu procentach dobre. A to chyba dzięki tej surówce, którą zawsze robię i jem. Tylko nie zapominajcie o kiszonej kapuście. No ja mam swoją, no to mam taką z cebulą, yy, można powiedzieć pół na pół i, i z marchewką. Mam taką surówę w beczce zrobioną. Beczka nieduża oczywiście, ale, ale po prostu jest własna. Nigdy tam nie zasiada żaden kożuch, niczego. Jest pachnąca, wspaniała, nie pachnie taką kapuchą, jak to kupi się w sklepie, tylko po prostu jak każdy sobie zrobi sam, pachnie taką naprawdę suróweczką, jakbyś miał w słoiczku i, i otworzył. Smacznego, miłego całego tygodnia i wszystkich dni w roku. Władysława Rzepnika Złego.